Dawaj, mleczobranie jest! Co tu się dzieje? Zacinaj, kurwa! Zacinaj! Zacinaj do góry ją! Damian, podpieraj!
No dobra.
Siema! Konrad. Co tu się dzieje?
Jedźcie z rybą jeszcze. Chyba życiówka będzie.
Ale Ania też łowi! Ania też nie łowi!
Jedźcie z rybą jeszcze.
Co ty tam zrobiłeś?
Pół litra, no.
Ej, zróbcie fotę, Marcelka, nie?
Życiówka.
Damian, zrobię to na twój ten, na twój Damian Matusiak Fishing. Dobra, chłopaki.
Panowie, ale mało,
Ile to trzeba? Mało, mało.
Cześć. Jak widzicie, wziąłem ślub i to jest przyczyna, gdzie ostatnio troszeczkę zwolniłem z moim wędka- wędkarskim światem. Trzeba było się trochę przygotować. Tydzień temu całe wesele, dwa dni zabawy, w sumie trzy można powiedzieć. Potem trochę zamieszania związanego z po weselem, trochę organizacji. No ale co, minął tydzień. Jutro już się wybieram na przystanek Bielawa. Mam wolny poniedziałek, więc połowimy, zobaczymy, co tam się dzieje u pani Magdy. Potem drugi, trzeci, ten przyszły weekend wybieram się na Maślankę. Tam będziemy rywalizować na finale Trotki. Mam nadzieję, że się odegram tam na tym finale, bo dwa razy byłem na, na meetingu Trotki, no i niestety bardzo słabo <laughs> połowiłem na tych imprezach. E, następny weekend może, możemy się zobaczyć na, e, na zawodach tutaj moich takich okolicznych, gminnych na łowisku Jesiotr. E, będę rywalizował. No i co, w międzyczasie mam nadzieję, że uda się wyskoczyć na jakieś takie rekreacyjne łowienie. No ale trzeba przyznać, że jesień zapowiada się ambitnie. Jest sporo jeszcze planów na, na, na zawody, na część już jestem zapisany. Sporo jakiegoś tam rekreacyjnego łowienia, jeszcze trochę wolnego przede mną. Na pewno październik będzie, będzie mocno rybnym miesiącem u mnie. Także mam nadzieję, że będziecie śledzić moje socjale. Jak widzicie, filmy pojawiają się z reguły raz w tygodniu. Znaczy no, staram się, żeby były co tydzień.
No i mam nadzieję, że się da, uda to utrzymać. Mam jeszcze jeden film w zanadrzu, yy, z Perły Mazowsza. Też byliśmy, ale nie chciałem go od razu wrzucać, jeszcze nawet nie mam go zmontowanego. E, łowiliśmy tam trzy doby. Było całkiem ciekawie, udało się wyrównać P B karpia. Tego samego karpia złapałem, to już taka zapowiedź tego filmu po części. No i co? Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się za tydzień albo w jakimś najbliższym poście. Być może jutro coś wstawimy z łowienia. Może się pojawi jakaś relacja czy coś, także na razie, cześć.